Poproszę, żebyś nam powiedział, czy zgadzasz się, aby twoja spikerka została y, nagrywana i czy można zadawać ci pytania.
Tak, można nagrywać moją spikerkę i można zadawać mi pytania.
Dziękuję bardzo i zapraszam cię teraz, Cyryl. Y, masz około trzydziestu minut.
Mam na imię Cyryl, jestem alkoholikiem, jestem też narkomanem. Bardzo dziękuję wam, że mnie zaprosiliście. Dzięki Kuba, też widziałem, że tam jest. Był Łukasz, mój podopieczny, ale uciekł skubaniec i <laughs> napisał mi wiadomość, że telefon mu się ten, coś mu się z telefonem stało. Ja wróciłem do wspólnoty ponad pięć lat temu, no nie pięć lat, bo gdzieś tam kilka miesięcy byłem w abstynencji. W ogóle moja, moja, mój powrót do, do wspólnoty nie, nie zadział się też za moim, za, za, że tak powiem, że za moją decyzją pierwszą, taką, że przestałem i, i trafiłem do wspólnoty. Ja zacząłem trzeźwieć podczas kowida, zaraz chyba osiem dni po wybuchu kowida, zamknięciu wszystkiego. W konsekwencji tego, że piłem i brałem narkotyki, zacząłem słyszeć szepty, wystraszyłem się. Poprosiłem moją mamę, która jest dziewiętnaście lat niepijącą alkoholiczką, w tym roku będzie miała swoją rocznicę dziewiętnastą, o pomoc. Ale to nie było, to nie było poproszenie takie szczere o pomoc jeszcze wtedy, tylko to było bardziej oczekiwanie, nie? Obwin- z obwiniania tego takiego, którego, które miałem całe życie. O tym opowiem za chwilę, no bo, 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 bo po prostu jakby chcę, chcę powiedzieć, jak to wyglądało na początku, nie? Jak, jak, jak w ogóle trafiłem do wspólnoty. No i e, ja, ja w ogóle poszedłem w sport, zacząłem jeździć, znaczy moja mama oczywiście zaczęła mi pomagać, ja byłem zlękniony, nie można, nie, nie było takiego dostępu do N H S-u, no bo, bo była pandemia, ja tutaj mieszkam w Szkocji od piętnastu lat. Było utrudnione i ja gdzieś tam jeszcze przez pierwszy ten okres kilku, kilku dni używałem marihuany, bo, bo to był jedyny moment, to jakby z jednej strony ponosiłem konsekwencje, a tutaj paliłem, bo to był jedyny moment, kiedy mogłem usnąć na chwilę i po prostu jakby odetchnąć od tego strachu, lęku.
No i, no i no, mogłem odpocząć też, nie? No, no tak, tak byłem oderwany od rzeczywistości i tak sobie usprawiedliwiałem to jeszcze wtedy, że pomimo tej konsekwencji ja dalej jeszcze używałem inną substancję, nie? Jak, jak, jak skończyłem i gdzieś tam miałem to wsparcie mojej mamy, po prostu miejsce, w którym mieszkam, to wyglądało, jakby tam jakaś bomba uderzyła, nie? W ogóle ja podczas swoich libacji po prostu paliłem jakieś papierosy, czy tam jointy, gasiłem na podłodze, syf po prostu, rzeczy pełno, jakieś obsesyjne zbieractwo miałem. Masakra, nie? Po, potem chwilę odsapnąłem, no i gdzieś tam dostawałem to wsparcie od mojej mamy, ona przez miesiąc gdzieś tam przychodziła do mnie do domu i, i ja poszedłem w sport, kupiłem sobie rower i zacząłem jeździć rowerem, nie? I, i to było takie łapanie sztuczne dopaminy. No i, no i, przysz, i przyszedł mi ten moment, że ja zacząłem sobie myśleć, że ja dam sobie radę, nie? Ja gdzieś tam od, zacząłem odcinać tą moją mamę, ona do mnie dzwoniła, jak tam? Ja mówię, przecież ja nie biorę, nie piję, jest okej, jeżdżę rowerem. Spędzałem po prostu, jakby wpadłem w następną obsesję. Jeździłem kolarzówką po sześć, osiem, czasami dziesięć godzin w ciągu dnia, nie? I to było takie momentalne zastępstwo, takie walenie dopaminy, żeby żeby ten hormon wzrost, hormon radości sobie, sobie podbijać i no i po trzech miesiącach przyszła do mnie też depresja i gdzieś tam mi mało było też tego jeżdżenia już i zacząłem mieć takie coś, że leżałem na przykład w łóżku i wyobrażałem sobie, jak wieszam się na drzwiach, nie? I I to było następ... te konsekwencje tak zaczęły przychodzić po prostu jakby e, jedna po drugiej, nie? Im dłużej nie, nie piłem i nie brałem, te konsekwencje jakby do mnie przychodziły. No i, no i, no i miałem po prostu depresję, która, znaczy tą depresję ja mam już od osiemnastego roku życia i po prostu jakby nic z nią nie robiłem, tylko jeszcze ją pogarszałem poprzez picie i branie narkotyków, nie? I No i jakby moja mama mnie skontaktowała z, z pewną osobą ze wspólnoty i bo, bo ja gdzieś tam chciałem więcej tej takiej dopaminy. Ja wiem, że to może dziwnie brzmi, ale tak, tak wygląda moja historia i ten, ta osoba ze wspólnoty jeździła w góry. Ja się gdzieś tam z nią zabrałem w góry i zacząłem rozmawiać. No i pierwszy raz w życiu, bo ja podejmowałem wiele, wiele prób gdzieś tam na terapiach i w ogóle, ale zawsze kierowałem się takim obwinianiem moich rodziców i tego, co się wydarzyło w moim domu za dzieciaka.
No i pierwszy raz w życiu, jak ktoś zaczął ze mną rozmawiać o, o uzależnieniu, ja gdzieś to zacząłem przyjmować, nie? Czyli gdzieś tam myślę, że, że, że miałem tą gotowość też na to, że nie chciałem już ponosić tych wszystkich konsekwencji, byłem też w takim stanie psychicznym bardzo, bardzo słabym, ale w ogóle zacząłem, pamiętam tą myśl, że zacząłem się zastanawiać, jak to jest, że ja na przykład na pierwszy odwyk trafiłem dziewiętnaście lat, coś tam próbowałem robić, nigdy mi nie wychodziło, a tu jest w ogóle tak, spotykam gościa, który na dany moment nie pił siedem lat wtedy, kurczę, jedzie w góry, normalnie rozmawia, ja nie mogłem zebrać myśli, jąkałem się, ma żonę, ma pracę, nie? To, to, to wszystkie rzeczy, które ja jakby chciałem utrzymać w swoim życiu, a nie potrafiłem ich zrobić, nie? Bo zawsze, zawsze y, kierowałem się swoim egiem i, i nie dałem sobie dopuścić nikogo do siebie. Y, I kurczę, i, i tak pierwszy wypad, drugi wypad, zacząłem z nim rozmawiać godzinami i też zobaczyłem, że on ma gdzieś tam takie cechy, może, może dzisiaj to widzę, że takie, jak, jakbym chciał w nim widzieć swojego ojca, nie? Więc on stał się dla mnie też takim mentorem, nie? No i, i to było moje pierwsze w życiu poddanie się jakby kroku pierwszego, ponieważ ja poprosiłem go o sponsorowanie, nie? Poprosiłem go o sponsorowanie. To był pierwszy raz w moim życiu, gdzie ja świadomie poprosiłem kogoś o pomoc, nie? No i kurczę, no ja, ja gdzieś tam, ja gdzieś tam miałem bardzo długą drogę do, do wspólnoty. Od tego też momentu zaczęło się zmieniać moje życie. Ja, ja jestem, ja myślę, że dalej jestem takim trochę dużym dzieckiem, bo ja w ogóle mia-, mam życie nieogarnięte. Ja teraz pojawiam, pojawiają się jakieś sytuacje w moim życiu, ja się czuję po prostu jakby bezbronny czasem i, i nie wiem, jak reagować, nie? Ale, ale właśnie dzięki wspólnocie e, uczę się tego wszystkiego. E, byłem na bakier z, z moją siłą wyższą od, od zawsze, od dziecka, jakby się kierowałem e, moim ego. E, moi rodzice oboje są alkoholikami. E, ja jestem gdzieś tam e, w domu, nigdy nie mogłem mówić o, o swoich emocjach. E, W szkole miałem przesrane, brzydko mówiąc, więc to, to, to też było wszystko to, co, co rozwijało w tą, w tą taką, w to takie osamotnienie i poczucie krzywdy wieczne, nie? W domu mój ojciec lał moją matkę. Ja zacząłem uciekać z domu, jak miałem dwanaście lat i właśnie to też tak ostatnio zobaczyłem w tym ego, bo wiele rzeczy, które się działy w moim życiu, działo się ich bardzo dużo, przychodzą do mnie dopiero teraz, nie? Po tych pięciu latach. Ja, no, ja naprawdę próbuję sobie <laughs> przypomnieć wiele rzeczy e, jakieś i, i, i kurczę, mijają lata i dopiero mi wracają jakieś tam rzeczy, które robiłem albo jakieś tam konsekwencje, które ponosiłem, nie? No i y, ja już, jak mówiłem, pochodzę z Iławy. Y, W, w, we wczesnych moich dziecięcych latach moja mama jest z Iławy, cała rodzina jest z Iławy od strony mojej mamy. Mój ojciec był z Legnicy, więc wyprowadziliśmy się do Legnicy, pod Legnicę, do Głogowa. Tam tak naprawdę się zaczął cały ten koszmar, jak rodzice zaczęli pić i, i też o tym, o czym wszystkim opowiadałem. W wieku dwunastu lat ja zacząłem uciekać i uciekłem, uciekłem pierwszy raz do Iławy i zostałem złapany przez policję. Ojciec musiał po mnie przyjechać. To jest sześćset kilometrów, więc kupę czasu musiał jechać, ale ja pamiętam to pierwsze takie poczucie w środku, nie, przez moje ego, że ja sobie pomyślałem, ja i tak cię wkurwię, nie? Przepraszam za wyrażenie, ale po prostu ja tak myślałem w wieku dwunastu lat, nie? W wieku trzynastu lat napiłem się pierwszy raz alkoholu do nieprzytomności. Od tego momentu zacząłem pić alkohol destrukcyjnie, totalnie destrukcyjnie. W wieku piętnastu lat e, zacząłem e, zażywać e, amfetaminę. E, no to, to, to jest ten miks, to jest jakby była e, zguba mojego życia, nie? Bo, bo ja gdzieś tam zawsze to mieszałem bardzo mocno. W wieku osiemnastu lat nawet brałem dożylnie, zaraziłem się sam żółtaczką typu C, więc bardzo szybko też zacząłem ponosić konsekwencje swoich czynów. Trafiłem też pierwszy raz do więzienia, więc jakby to wszystko było takie intensywne i bardzo dużo konsekwencji, nie? Przez, przez to moje picie i branie narkotyków.
E, drugi raz trafiłem do więzienia w dwa tysiące szóstym roku. Kilka razy próbowałem się zabić, e, przez różne tam, e, przez różne tam, e, nie tam, tylko przez różne, e, takie mm, zwidy, nie wiem jak to się, jak to powiedzieć, po prostu to, to nawet nie, nie było w trakcie objawów odstawiennych, tylko te ilości alkoholu i narkotyków były takie, że ja po prostu widziałem różne rzeczy i dziewięć miesięcy spędziłem w psychiatrykach w Warszawie. To, to było coś strasznego, nie? To było coś strasznego i przez siedem lat żyłem na ulicy. Wy, wyprowadziłem się z domu, jak miałem piętnaście lat. W sumie to nawet nie wyprowadziłem się, tylko zostałem skierowany do takiego hapu, już nigdy nie wróciłem do mojego domu, rzuciłem szkołę, jak miałem siedemnaście lat i zacząłem żyć na ulicy. Więc jakby przeszedłem przez te wszystkie takie konsekwencje swoich decyzji w życiu bardzo szybko i bardzo tak intensywnie. Te, ta bezdomność i te wszystkie rzeczy to było jedno z najtrudniejszych, z najtrudniejszych przeżyć i też wydostania się z tego wszystkiego, nie? Bo gdzieś tam mi było wygodnie, ja dostawałem jedzenie w noclegowniach dla bezdomnych, jak gdzieś tam byłem, albo spałem na jakichś opuszczonych działkach, albo w, w kanałach elektrociepłowni pod Warszawą, na Tarchominie, więc jakby mój świat został tylko i wyłącznie stworzony na, mm, skupiony wokół alkoholu i narkotyków, a karmiony nienawiścią i żalem do moich rodziców, nie? Ja ich obwiniałem za całe zło świata. To było najlepszą pożywką mojego uzależnienia. No i właśnie jakby trafiając w dwa tysiące czwartym roku na detoks w Warszawie, poznałem taką panią psychiatrę, tam mi zrobili badania, bo generalnie no to miałem problemy z wątrobą. Tam się też właśnie dowiedziałem, że wszczepiłem sobie tą żółtaczkę typu C. No i trafiłem na pierwszy odwyk, nie? Do Monaru w, w Warszawie na Marywilskiej czterdzieści cztery. Wtedy otworzyli tam taki pierwszy, um, pierwszy um, odwyk alkoholowy dla osób bezdomnych. Ja tam trafiłem, jakby byłem strasznie wyci-, wycieńczony, ale ja, ja jeszcze jakoś ciężko mi było uwierzyć, że alkohol czy narkotyki są jakimkolwiek, jakimkolwiek w ogóle problemem w moim życiu, nie? Ja miałem takie przekonanie, że gdyby moi rodzice byli inni, to ja bym miał inne życie Ale, ale z drugiej strony też jakby zbudowałem sobie taki świat, że było mi w nim wygodnie i, i myślałem o tym w taki sposób, że przecież ja nic takiego nie robię, ja tylko piję i biorę. To, że jestem bezdomny, to, to, to jest mój wybór po prostu, nie? Że ja jakby sobie zbudowałem też takie przekonanie, że to jest normalne dla mnie, nie? Trafiając na ten odwyk, pisząc te różne prace, w ogóle miałem niezgodę na to wszystko. Najbardziej miałem niezgodę, jakaś tam była praca na, na, do napisania mój wpływ picia na moją rodzinę, nie? Ja w ogóle tego nie potrafiłem zrozumieć, jak to mój wpływ, nie? Ja, ja, ja to widziałem w ogóle całkiem w drugą stronę, to oni są winni, że ja piję i oni są winni tego całego mojego nieszczęścia życiowego, nie? Tam na tym odwyku też zostałem, pamiętam, wysłany na pierwszy swój meeting anonimowych alkoholików. Było to w kościele na Mokotowie. W ogóle, jak sobie teraz to przypominam, ja, ja w ogóle nie miałem czegoś takiego jakby nastawienia, że ja chcę przestać pić, czy, czy idąc na meeting w ogóle nie sądziłem, że mi to pomoże. Zresztą ja nawet nie sądziłem, że mi to pomoże teraz, trafiając, wracając do wspólnoty tam po dwudziestu kilku latach, nie? Ale, ale pamiętam, że poszedłem na ten meeting, ja miałem wtedy dziewiętnaście lat, byli tam ludzie, którzy byli dużo, dużo starsi ode mnie, przynajmniej o półtora raza, o dwa razy, nie? I, i pamiętam, jak tam siedziałem, yy, oni tam opowiadali o sobie, ten stracił mieszkanie, ktoś tam opowiadał o rozwodzie, o rozbitym samochodzie, nie? A ja tak siedziałem i mówię, ale banda zgredów się użalają nad sobą. Ja przecież nie mam nic z nimi wspólnego, ja tylko żyję na ulicy, piję i biorę i jak, jak, strasznie taka, takie kurczę oderwanie od rzeczywistości, nie? Masakryczne oderwanie od rzeczywistości, dwie skrajności totalnie, nie? I, e, no i tak się włóczyłem po tych odwykach, zapijałem co chwilę, e, wracałem na ulicę, e, bo to było takie życie, które tak naprawdę ja, ja znałem, nie? I następnym etapem było to, że drugi raz trafiłem do więzienia w dwa tysiące siódmym roku, ale zaraz przed poznałem taką kobietę na dworcu centralnym. Ja tam piłem, akurat byłem wtedy też bezdomny. Ona była sześć lat starsza ode mnie, gdzieś tam była mną zainteresowana. Ja miałem dwadzieścia dwa lata, ona miała dwadzieścia osiem wtedy.
Trafiłem do więzienia na odsiedzenie reszty wyroku. Było to tylko sześć miesięcy, więc wyszedłem w styczniu dwa tysiące ósmego roku. Ale ta dziewczyna naprawdę gdzieś tam okazała mi duże wsparcie i przyjeżdżała do mnie do więzienia. Po wyjściu związaliśmy się, zamieszkaliśmy razem. Ja miałem takie w głowie poczucie na tamten moment, że marzyłem o takiej rodzinie, której nigdy nie miałem, nie? Kierowałem się totalnie oczekiwaniami, nie? Moimi chcieństwami, nie? Moim ego, nie? Bo ja chciałem, nie? Ja tak naprawdę na tamten moment nie byłem w stanie dać nic tej kobiecie, nie? Nic. Nie piłem, nie brałem, ale zachowywałem się po prostu masakrycznie. Moje ego było tak rozdmuchane, że, że przypu- no po prostu byłem leniwym, egoistycznym chamem, że tak powiem, nie? Pomimo tego wzięliśmy ślub w dwa tysiące ósmym roku, trzydziestego sierpnia, rok później urodziła się moja córka. No i co? No i ja uciekłem do Anglii. Uciekłem do Anglii, bo nie dogadywałem się ani z nią, ani z jej rodzicami. Po prostu wszystko jakby robiłem w drugą stronę. Nie, nie byłem żadnym wsparciem, nie pomagałem przy mojej córce. Po prostu czekałem na gotowca, nie? Byłem taką typowo egoistyczną świnią, nie? Um, uciekłem do Anglii, um, gdzieś tam przyje, przy, przekabaciłem ją, że tak powiem, na swoją stronę, ale gdzieś tam um, wysyłaniem pieniędzy i pokazywaniem, że jestem w lepszym świecie i w ogóle, że co ja nie obiecywałem, jakieś różne, próbowałem po prostu zamydlić oczy jakimiś pieniędzmi wysłanymi albo jakąś tam większą kasą, nie? I, i mi się wydawało, że to jest okej, nie? I e, zdradziłem ją, e, wróciłem do Polski, e, ona się dowiedziała, bo mój telefon się włączył, więc tak siła wyższa chciała, nie? Mój telefon się włączył i ja jeszcze żyłem w zaprzeczaniu, ale wróciłem na terapię i tam napisałem w zeszycie całą prawdę w jakiejś tam pracy i ona to przeczytała i tak naprawdę skrzywdziłem ją, skrzywdziłem moją córkę. Po tej sytuacji też żyłem w takim strasznym poczuciu winy, nie? Że, że zawaliłem to. Wróciłem do ostrego uzależnienia, po prostu nie miałem żadnych granic. Związałem się z inną kobietą, porzuciłem moją córkę, nie odzywałem się do niej od czwartego roku życia. Po prostu jakby z jednej strony zająłem się tym związkiem takim, który, który był toksyczny też, bo razem piliśmy i razem braliśmy narkotyki. A tutaj się odciąłem, nie? Od, od mojej córki, bo gdzieś tam, no nie wiem, no jak, jak próbuję na to patrzeć, to nie mam na to jakby takiego logicznego wytłumaczenia, nie? Kierowałem się cały czas swoim egoizmem, egocentryzmem i tym poczuciem winy, nie? Że, że jakby zaczęło coś, coś, coś takiego do mnie przychodzić, że wszystko, za co się biorę, to spieprzę, nie? W swoim życiu, wszystko, nie? Że moje poczucie wartości też jakby mi nie pozwalało, nie? No i, no i byłem w tym związku, pojechałem do tej Anglii, dostałem jakieś tam mieszkanie. Dostałem tam mieszkanie, ale jakby no, no po prostu dalej piłem i brałem, nie? I um, odcinałem się po prostu um, do takich momentów, jakby w ogóle życie dla mnie nie miało żadnego znaczenia, nie? Moja mama mi próbowała wtedy już pomóc, ja po prostu jakby odcinałem kontakt z nią i no i to trwało lata, nie? Do momentu, aż, aż opowiedziałem wam o tej pierwszej sytuacji, nie? Chcę jeszcze tylko powiedzieć o tym, że e, odciąłem się całkowicie od całej rodziny, nie? W momencie, kiedy wyprowadziłem się z domu, nie mam kontaktu praktycznie z żadnym moim kuzynostwem, może tam mam dwoje na, na Facebooku, ale nie nawiązałem żadnych relacji takich głębszych z rodziną żadną, nie? To też jest jedna z takich y, dużych konsekwencji w moim życiu. E, urodził mi się syn z tą drugą kobietą w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Będzie miał sześć lat. To też nie powstrzymało mnie od tego, żeby pić, żeby przestać pić i brać, nie? Że dopiero jak moja była się wyprowadziła z moim synem, e, nawet, nawet nie, no bo wyprowadzili się w styczniu, a ja jeszcze w marcu, do marca piłem i brałem, więc e, Więc też jakoś tam na mnie to wtedy nie zrobiło aż tak, znaczy po, pojawiło się na takiej zasadzie, że okej, znowu spieprzyłem, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Znowu mam czym karmić swoje, swoje ego, nie? Znowu mam powód do tego, żeby, żeby się trochę nad sobą poużalać, nie? E, więc jakby tamto życie przed tym, zanim trafiłem do wspólnoty, było pełne dramatów, pełno oderwania od rzeczywistości, pełno żalu, smutku. E, no, nie wyobrażam sobie, że, że, że chciałbym wrócić do tamtego życia, nie? Dzisiaj jakby jest całkowicie inaczej. Trafiając do wspólnoty, ja po prostu jakby większość życia kierowałem się też taką fałszywą, fałszywym poczuciem wolności, nie? I e, poczuciem wolności, które jakby mnie odciągało od ludzi, od relacji. Ja lubiłem zakładać maski, nie, nie lubiłem się angażować w żadne relacje, ale za to na przykład lubiłem wykorzystywać albo manipulować ludźmi zawsze na, na, na swoją korzyść, nie? Ja takim byłem typem człowieka, ja byłem naprawdę złym człowiekiem byłem w swoim życiu, nie? Trafiając do wspólnoty, ja w ogóle byłem zdero, z, nie miałem pojęcia w ogóle o jakiejkolwiek organizacji, więc cieszę się na przykład, że przeszedłem przez każdą z możliwych służb na poziomie grupowym. To mnie też zaczęło uczyć pokory, nie? Że od mycia szklanek po, poprzez prowadzenie meetingu, też napisanie programu i teraz mogę służyć jakby swoim podopiecznym, podopiecznym, których mam, nie? Którzy mi cały czas pokazują i dzięki nim też znajduję różne, różne jeszcze rzeczy w sobie, które, które też chciałbym zmienić. Musiałem całkowicie zmienić swój świat, od nowa budować swoje wartości i odzyskałem kontakt z córką, nie? Od prawie czterech lat mam kontakt z córką, latam do niej, budujemy od nowa relacje. Budujemy od nowa relacje i, i to jest coś dla mnie takiego wymagającego bardzo dużo zaangażowania takiego też wewnętrznego, emocjonalnego, bo, bo ja gdzieś tam zawsze odcinałem się od tych emocji i, i, i dzięki tej relacji też jakby mogę uczyć się, jak być ojcem dla mojego syna, chociaż to, to ta, te relacje wyglądają troszkę inaczej, ponieważ mój syn ma autyzm dość ciężki, nie jest werbalny, nie utrzymuje kontaktu. To też dzięki tej, temu ja też nauczyłem się pokory, bo ja miałem pewne oczekiwania też w stosunku do mojego syna.
Jak gdzieś tam zacząłem trzeźwieć, to sobie wyobrażałem, o, z Amelią, z moją córką, przeminęły mi te wszystkie lata i w ogóle, nie? Czyli jeszcze na tamten moment nie miałem takiej, y, uczyłem się też jakby y, kontaktu z moją siłą wyższą, z moim Bogiem, nie? Bo ja dzisiaj wierzę, zawdzięczam mu i bardzo mi się podoba też to, co było w dzisiejszych e, refleksjach, że jak wróciłem do Boga, e, to, to mam rozwój, a jak oddalam się od Boga, no to właśnie te wszystkie rzeczy, które miałem, jak byłem daleko od Boga, to byłem prowodyrem tych wszystkich sytuacji, tych wszystkich rzeczy w swoim życiu, nie? No i, no i teraz jakby mam możliwość poświęceniu się temu, żeby przygotować mojego syna do, do życia, być dla niego, być dla niego trzeźwy. Ja nie żyję z, z moją byłą partnerką, jestem w innym związku od trzech lat, ale mam go co weekend i, i mogę, mogę być dla niego ojcem, nie? Innym niż byłem dla mojej córki, nie? Nie wiem, mam, będę kończył. Ja prosiłem siłę wyższą, żeby dała mi siłę, żebym zrobił tą spikerkę. Dziękuję wam bardzo. Jeszcze tak na koniec powiem, że od człowieka, który wyciągał jedzenie ze śmietnika, dzięki mojej sile wyższej, dzisiaj udało mi się kupić wana, mam swoją firmę, małą, bo małą, ale robię coś dla siebie. E, więc dla mnie to jest e, namacalna e, siła działania programu w moim życiu, nie? I niesamowita zmiana, nie? Że od człowieka, który żył na ulicy, pił wszystkie rzeczy, jakie można było wypić, jadł ze śmietnika, a dzisiaj jakby właśnie ten rozwój mam od mojej siły wyższej i, i na tym zakończę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.